Krzysztof Miruć, znany architekt i osobowość telewizyjna, zyskał rozpoznawalność dzięki swoim programom poświęconym remontom i projektowaniu wnętrz. Jego kariera telewizyjna rozpoczęła się w dwa tysiące siedemnastym roku od programu Garaż Marzeń na antenie T V N Turbo. Następnie pojawił się w innych produkcjach jak Zgłoś Remont, Weekendowa Metamorfoza, Remont Razem i Ekstra Zmiana, które również cieszyły się popularnością wśród widzów. Miruć jest ceniony za swoje podejście do projektowania, gdzie szczególną uwagę zwraca na detale, tworząc wnętrza, które sam chciałby zamieszkać. To podejście przekłada się na wysokie opinie o jego pracach. Jego własny dom również jest godny uwagi. Miruć zdecydował się na życie w spokojnej i malowniczej okolicy, z dala od miejskiego zgiełku, w lesie, co pozwala mu na relaks i oderwanie się od codziennej rutyny. Mimo lokalizacji w naturalnym otoczeniu, dojazd do centrum Warszawy zajmuje mu jedynie pół godziny. Cała posiadłość Mirucia ma sto czterdzieści metrów kwadratowych, z czego część mieszkalna to osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Ciekawym aspektem tej posiadłości jest jej historia. Dom, nazwany Połomka, pierwotnie należał do Jerzego Połomskiego, który zaprojektował letnie siedlisko i rozpoczął jego budowę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Miruć, kupując posiadłość kilka lat temu, dokonał znaczących zmian i przebudowy, nadając jej nowy charakter i styl. Ta historia pokazuje nie tylko umiejętności Mirucia jako architekta i projektanta, ale również jego zamiłowanie do tworzenia przestrzeni, które są jednocześnie funkcjonalne i stylowe, a przy tym bliskie naturze i umożliwiające wyciszenie i odpoczynek od miejskiego zgiełku. Dom Krzysztofa Mirucia, znanego z programów poświęconych remontom i projektowaniu wnętrz, wyróżnia się niezwykłym połączeniem sztuki, natury i nowoczesności. Znajduje się on w malowniczym lesie, co daje Miruciowi możliwość bliskiego kontaktu z naturą. Jego posiadłość, obfitująca w duże drzewa, została wzbogacona o rzeźby zaprojektowane przez przyjaciół architekta, co dodaje miejscu artystycznego charakteru. Wyróżniającym elementem tej posiadłości jest letni salon, idealny do relaksu podczas ciepłych dni. Unikalną cechą domu Mirucia jest brak drzwi i obfitość okien, co ma na celu maksymalizację kontaktu z otaczającą przyrodą i umożliwienie obserwacji zmieniającego się krajobrazu lasu. Wnętrze domu łączy w sobie nowoczesność i funkcjonalność. Salon połączony jest z kuchnią, gdzie nowoczesna koza zastępuje tradycyjny kominek, a duże lustro w strefie gotowania oraz zlicowany blat z frontami kuchennej zabudowy są innowacyjnymi rozwiązaniami, które optycznie powiększają przestrzeń. W salonie znajduje się również wygodna kanapa, fotel i stolik kawowy z drewnianym blatem, co tworzy idealne miejsce do wypoczynku.
Uwagę zwracają też plecione krzesło oraz ręcznie wykonane lampy w kolorze bieli, które dodają wnętrzu elegancji. Sypialnia w domu Mirucia jest niewielka, ale przytulna, z dużym łóżkiem umiejscowionym tak, by można było podziwiać widok na las i podświetlony ogród przez wielkie okno. Oryginalnym elementem jest wezgłowie łóżka, wykonane z drewnianych desek pochodzących z siedemnastego wiecznych drzwi z Tybetu, co stanowi unikatowy akcent w dekoracji wnętrza. Nad miejscem do spania zawieszono dziewiętnastowieczny zeszyt do kaligrafii. Architekt zachował także szkatułkę należącą do Jerzego Połomskiego. W gabinecie Krzysztofa Mirucia znajduje się nieduże biurko wykonane przez przyjaciela architekta. Zostało ustawione naprzeciwko okna, z którego również można spoglądać na piękny krajobraz. Całość domu Krzysztofa Mirucia jest przykładem, jak można harmonijnie połączyć nowoczesne rozwiązania z naturalnymi elementami i historycznymi akcentami, tworząc przestrzeń, która jest zarówno funkcjonalna, jak i inspirująca. Jego podejście do projektowania odzwierciedla zamiłowanie do detali i szacunek dla historii oraz otoczenia naturalnego, co sprawia, że jego dom jest wyjątkowy i pełen charakteru. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.